Cześć, witajcie. Dzisiaj powiem coś o Fenactilu. Jestem w pubie, piję piwko, piwkuję sobie. Także jeżeli chodzi o Fenactil, ten lek, to jest dosyć toksyczny, że tak powiem. Po tym leku rzeczywiście potrafiła boleć głowa, człowiek potrafił źle się czuć, a mało tego, jeżeli wchodził na słońce, to po prostu dostawał oparzeń słonecznych. Tak to wyglądało. No słuchajcie, Fenactilu nie polecam. Z tego co wiem, to Fenactil został wycofany swego czasu z tego powodu, że powodował problemy z sercem. Także serduszko miało problemy, bo był toksyczny dla serca po prostu. Taki jest Fenactil. Brałem ten lek prawie 2 lata. W moim przypadku nic się nie stało. Serce mam zdrowe, ale uszkadzał serce, nie wiem czy mięsień sercowy, czy coś innego, ale były problemy z tym i lekarze postanowili ten lek wycofać. Z tego co wiem, to lek ten powinien być wycofany. Nie wiem, czy podaje się go w szpitalach jeszcze. Tak naprawdę nie powinien być podawany, chociaż to może być różnie. Także jeżeli macie jakieś informacje, czy Fenactil, ten lek jest podawany w szpitalach, to możecie powiedzieć. No, oprócz tych poparzeń słonecznych po prostu jest dosyć mocne otumanienie tym lekiem. Lek działał dobrze, ale spełniał swoją rolę, ale był dosyć toksyczny. Także tego leku nie polecam. No, tak jak mówiłem wcześniej, jest dużo, dużo, dużo lepszych leków na rynku, które, że tak powiem, dają radę. Także Fenactil nie, ale to był jeden z leków, które brałem i na którym się po prostu też niezbyt fajnie czułem, nie? Też powodował opóźnienie w poruszaniu się, sztywność mięśni i tak dalej, bo ten lek był po prostu na wyciąg z jakichś tam ziół dosyć mocnych i dosyć mocno oddziałujących. Także Fenactilu nie polecam.
I słuchajcie, można dobrać lek znacznie lepszy. Jest dużo leków na rynku, ale Fenactil jest lekiem klasycznym, starym i absolutnie jego nie stosować. W kolejnych filmach powiem troszeczkę więcej o innych lekach, które brałem. Będą to leki nowsze i starsze. Może nadmienię, że to będzie Amisulpride, Olanzapina, Clopixol, który właściwie teraz biorę, ale na mnie działa bardzo dobrze. Także słuchajcie, Fenactil to jest tragedia. Przede wszystkim, jeżeli wychodzisz na słońce, są oparzenia słoneczne, po prostu skóra robi się czerwona i potrafi spuchnąć. Ja powiem wam taką historyjkę, że biorąc Fenactil, poszedłem do pracy i ubrałem się dosyć szczelnie, także miałem tylko dłonie odkryte, ale uwierzcie mi, że na słońcu poparzyło mi dłonie, że dłonie mi spuchły i mimo to nie mogłem pracować dalej. Musiałem po prostu zrezygnować z pracy, bo po prostu miałem spuchnięte i czerwone dłonie. Tak po prostu działa Fenactil. Są oparzenia słoneczne. Niestety. Może lek spełnia swoją funkcję przeciwpsychotyczną, ale oddziaływanie słońca niestety było bardzo uciążliwe. Także tego leku nie polecam, ale ten lek już został prawdopodobnie wycofany i tego leku nie ma, ale brałem go 2 lata, pełne 2 lata. Tyle Wam chciałem powiedzieć. Pozdrawiam Was z baru Witherspoon z miasta Halifax. Trzymajcie się, cześć. Jak coś, to dajcie suba, będziecie na bieżąco. Czołem.